The book of Revelation talks about an end-time power called Babylon the Great, which deceives the world, unites with the kings of the earth, and persecutes God's people.
Księga Objawienia mówi o potędze, jaka ma działać w czasach ostatecznych i którą nazywa Wielki Babilon. Zwodzi on całą ziemię, jednoczy się z królami świata i prześladuje lud Boży.
There's a variety of interpretations about who Babylon the Great is, including the United States of America, Jerusalem, Islam, and the Roman Catholic Church, to name a few.
Istnieje wiele interpretacji, według których Wielkim Babilonem może być USA, Jerozolima, Islam lub też Kościół katolicki.
It is vital to know who this power is so we don't fall for its deceptions.
To bardzo ważne, aby dowiedzieć się, kim jest ta potęga, abyśmy sami nie ulegli jej zwiedzeniu.
So in this video, we are going to be exploring Bible prophecy to discover who this terrifying power is, as I present to you 10 facts about Babylon the Great.
Zatem w tym odcinku przyjrzymy się biblijnemu proroctwu, by odkryć, kim jest ta przerażająca potęga. Oto 10 faktów na temat Wielkiego Babilonu. Zanim jednak przejdziemy do tematu, chciałbym zachęcić Was do sprawdzenia serii Revelation Now.
But before I do that, I want to encourage you to sign up for Revelation Now. Revelation Now is an upcoming Bible prophecy series starting on October the 23rd until November the 14th.
To biblijne wykłady prowadzone przez pastora Douga Batchelora, które zaczną się 23 października i będą trwały do 14 listopada.
It will be hosted by Pastor Doug Batchelor, who is also the president of Amazing Facts, an international Christian ministry.
Doug Batchelor to również dyrektor międzynarodowej chrześcijańskiej służby Amazing Facts.
Some of the things you will learn during the Revelation Now prophecy series is, what role does America play in prophecy?
Podczas serii dowiecie się m.in. jaką rolę w proroctwie odgrywa USA,
Is the coronavirus a part of prophecy?
czy koronawirus to jej część, czym jest znamię bestii, jak będzie wyglądało pochwycenie, kim jest Antychryst, a także wiele więcej.
What is the mark of the beast? What will the rapture be like? Who is the Antichrist? And much more. Click on the link in the video description to sign up for the Revelation Now prophecy series today.
Aby zapoznać się z serią Revelation Now, kliknij link w opisie tego odcinka.
Now for the facts.
A teraz przejdźmy do faktów.
Fact number 1, Babylon is a woman.
Fakt numer 1. Babilon to kobieta. 17 rozdział Księgi Objawienia zawiera wiele symboli opisujących Wielki Babilon.
Revelation chapter 17 uses a lot of symbols to describe Babylon the Great, and one of those symbols is a woman.
Jednym z nich jest kobieta.
When the Apostle John saw Babylon in vision, in verse 3 he said, I saw a woman sitting on a scarlet beast.
Kiedy apostoł Jan zobaczył Babilon w wizji, to powiedział: I zobaczyłem kobietę siedzącą na szkarłatnej bestii.
A woman in Bible prophecy symbolizes a church.
W biblijnej symbolice kobieta przedstawia Kościół.
One example of that is the parable of the 10 virgins in Matthew chapter 25.
Jednym z przykładów dla tej symboliki jest przypowieść o 10 pannach z 25 rozdziału Ewangelii Mateusza.
The 10 virgins symbolize the church before the second coming of Jesus Christ.
10 panien przedstawia Kościół przed ponownym przyjściem Chrystusa.
Therefore, Babylon the Great is a church.
Dlatego też Wielki Babilon to Kościół.
Fact number 2, Babylon is a harlot.
Fakt numer 2. Babilon to nierządnica.
Babylon is not just any woman.
Babilon to nie jakakolwiek kobieta.
Revelation chapter 17 verse 1 describes her as a great harlot, stating, Come, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters.
Księga Objawienia 17:1 opisuje ją jako wielką nierządnicę. Chodź, pokażę ci sąd nad wielką nierządnicą, która siedzi nad wieloma wodami.
A harlot is another way of saying a prostitute.
Nierządnica to inne określenie dla prostytutki.
So this is a church that has been unfaithful to the Lord and has corrupted her ways.
Zatem jest to Kościół niewierny Panu i którego drogi są zepsute.
Fact number 3, Babylon rides a beast.
Fakt numer 3. Babilon siedzi na bestii.
To reiterate, verse 3 says, I saw a woman sitting on a scarlet beast.
Aby to ponownie podkreślić, w wersecie 3 czytamy: I zobaczyłem kobietę siedzącą na szkarłatnej bestii.
A beast in Bible prophecy symbolizes a kingdom.
Bestia w biblijnej symbolice przedstawia królestwo.
For example, after Daniel had his dream about the 4 beasts that rose up out of the sea in Daniel chapter 7, verse 23 says, the fourth beast shall be a fourth kingdom on earth.
Dla przykładu, po tym, gdy Daniel miał sen o 4 bestiach, które wyszły z morza, o czym czytamy w 7 rozdziale Księgi Daniela, czwarta bestia oznacza czwarte królestwo na ziemi.
So the woman riding the beast represents a church-state union.
Zatem kobieta siedząca na bestii symbolizuje połączenie państwa i kościoła.
Fact number 4, Babylon is rich.
Fakt numer 4. Babilon jest bogaty. W Księdze Objawienia 17:4 czytamy: A kobieta była ubrana w purpurę i szkarłat i przyozdobiona złotem, drogimi kamieniami i perłami.
Revelation chapter 17 verse 4 says, the woman was arrayed in purple and scarlet, and adorned with gold and precious stones and pearls. Fact number 5, Babylon persecutes Christians.
Fakt numer 5. Babilon prześladuje chrześcijan. W Księdze Objawienia 17:6 czytamy: I zobaczyłem kobietę pijaną krwią świętych i krwią męczenników Jezusa.
Revelation chapter 17 verse 6 says, I saw the woman drunk with the blood of the saints and with the blood of the martyrs of Jesus. Have you figured out who Babylon the Great is yet?
Czy już domyślacie się, kim jest Wielki Babilon?
If you think you know who Babylon is, let me know in the comments section down below.
Jeśli macie jakieś pomysły, to podzielcie się nimi w sekcji komentarzy pod tym odcinkiem.
Now, I'm going to identify who Babylon the Great is in just a minute, but just to recap so far, Babylon the Great represents a corrupt church who united with the state throughout its existence, persecuted Christians, and is rich.
Za chwilę ujawnię wam, kim jest ten Wielki Babilon, ale przed tym streśćmy, czego się już o nim dowiedzieliśmy. Wielki Babilon reprezentuje zepsuty kościół, który łączy się z państwem, prześladuje chrześcijan i ma bogactwa.
Just by those details alone, I think it's pretty easy to narrow it down and discover who Babylon the Great symbolizes, and that is the Roman Catholic Church.
Myślę, że znając choćby tylko te poszlaki, łatwo można się domyślić, kogo symbolizuje Babilon, a symbolizuje Kościół Rzymskokatolicki.
Now, in identifying the Roman Catholic Church as Babylon the Great, please don't think I'm saying that all Catholics are bad people.
Jednakże nie pomyślcie, że poprzez wskazanie na Kościół Rzymskokatolicki stwierdzam, że wszyscy katolicy to źli ludzie.
All Catholics are not bad people, but they are in a corrupt system of religion.
Nie jest tak. Ale jednocześnie wszyscy katolicy tkwią w zepsutym systemie religijnym.
It's the religious institution of the Roman Catholic Church that is bad, not the people.
To ten właśnie system jest zły, a nie ludzie.
There are sincere, godly Christians in the Roman Catholic Church and many other Christian denominations around the world.
W Kościele rzymskokatolickim, tak jak i w innych denominacjach na świecie, można znaleźć wielu szczerych i bożych ludzi.
I was once a Catholic myself, and if you would like to learn why I left the Roman Catholic Church, you can click on the card in the upper right-hand corner of the screen to watch my video entitled 10 Reasons Why I Left the Catholic Church.
Sam kiedyś byłem katolikiem i jeśli chcielibyście się dowiedzieć, dlaczego opuściłem Kościół katolicki, to możecie kliknąć kartę w prawym górnym rogu ekranu i obejrzeć odcinek zatytułowany 10 powodów, dla których opuściłem Kościół katolicki.
In terms of the Roman Catholic Church becoming corrupt, corresponding to Babylon being a harlot, the Catholic Church actually started out as a good church.
Biorąc pod uwagę to, że Kościół katolicki stał się kościołem odstępczym, co koresponduje z obrazem Babilonu jako nierządnicy, to jednak zaczynał on jako czysty kościół.
The Roman Catholic Church started out as the Church of Rome, and it's written about in the New Testament.
Na początku był to zbór w Rzymie i jest o tym napisane w Nowym Testamencie.
The book of Romans is addressed to the Church of Rome.
List do Rzymian jest skierowany właśnie do tego zboru. Jednakże w późniejszym czasie przekształcił się w to, co teraz znamy pod nazwą Kościół Rzymskokatolicki, a jego deprawacja była procesem, w trakcie którego zaadoptował on wiele pogańskich wierzeń i wplótł je w chrześcijaństwo.
However, the Church of Rome later developed into what we now know as the Roman Catholic Church, and it became corrupt in the process because it adopted many pagan concepts and incorporated them into Christianity.
To właśnie dlatego katolicy modlą się do Maryi, świętych i krzyża, a co pochodzi z pogańskiego systemu wierzeń.
That's why Catholics pray to Mary, the saints, and the cross. That comes from pagan idol worship. There's no example of Christians in the Bible praying to statues, pictures, or crosses.
W Biblii nie ma przykładów chrześcijan przynoszących obrazy, posągi czy krzyże.
The second commandment tells us not to do that.
Drugie przykazanie mówi nam, aby tego nie robić. W Księdze Wyjścia 24:5 czytamy: Nie będziesz czynił sobie żadnego rzeźbionego posągu, ani żadnej podobizny czegokolwiek, co jest w górze na niebie, co jest nisko na ziemi, ani co jest w wodach pod ziemią.
Exodus chapter 20, verses 4 through 5 says, You shall not make for yourselves a carved image, any likeness of anything that is in heaven above, or that is in the earth beneath, or that is in the water under the earth.
Nie będziesz oddawał im pokłonu, ani nie będziesz im służył.
You shall not bow down to them, nor serve them.
The Roman Catholic Church has also changed the Sabbath from Saturday to Sunday.
Kościół rzymskokatolicki zmienił również szabat z soboty na niedzielę.
They admit this in their own writings.
Przyznają się do tego we własnych publikacjach.
For example, the Catechism of the Council of Trent states, "The Church of God has thought it well to transfer the celebration and observance of the Sabbath to Sunday."
Dla przykładu w katechizmie według uchwały Soboru Trydenckiego czytamy: Znalazło to upodobanie w oczach Kościoła Bożego, aby religijna celebracja szabatu została zastąpiona Dniem Pańskim, niedzielą.
The fourth commandment tells us to keep the seventh day holy as the Sabbath, which corresponds to Saturday.
Czwarte przykazanie mówi nam, abyśmy przestrzegali święcenia siódmego dnia jako szabatu, co wskazuje na sobotę.
Exodus chapter 20, verses 8 through 10 tells us, "Remember the Sabbath day to keep it holy.
W Księdze Wyjścia 20, 8-10 czytamy: Pamiętaj o dniu szabatu, aby go święcić.
6 days you shall labor and do all your work, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God.
6 dni będziesz pracować i wykonywać wszystkie swoje prace, ale siódmy dzień jest szabatem Pana, Twego Boga.
In it you shall do no work."
W tym dniu nie będziesz wykonywał żadnej pracy.
The pagans in the Roman Empire worshipped the sun god on Sunday, so the Catholic Church changed the Sabbath from Saturday to Sunday to accommodate them.
Poganie w Cesarstwie Rzymskim czcili Boga Słońca, zatem Kościół katolicki zmienił święcenie szabatu z soboty na niedzielę, aby ich przyciągnąć.
This was done during the reign of Constantine the Great, because Constantine thought that by uniting Christians and pagans, by making some compromises between them, he can strengthen his empire.
Nastąpiło to za panowania cesarza Konstantyna Wielkiego. Wierzył on, że poprzez zastosowanie pewnych kompromisów, a przez to połączenie pogan i chrześcijan, będzie on w stanie umocnić swoje imperium.
However, the Roman Empire ended up falling anyway, and the Church of Rome became corrupted by paganism.
Jednakże rzymskie imperium w końcu upadło, a zbór w Rzymie został skażony pogaństwem.
The Roman Catholic Church today is really nothing more than a compromise between paganism and Christianity.
Dzisiejszy Kościół rzymskokatolicki to właśnie nic więcej jak kompromis pomiędzy pogaństwem i chrześcijaństwem.
There are a lot of teachings and practices in the Catholic Church that have pagan origins, but have been given Christian names to make them appear Christian.
W Kościele katolickim jest wiele nauk i tradycji, które pochodzą z pogaństwa, jednakże zostały im nadane inne nazwy, aby sprawiać wrażenie chrześcijańskich.
In terms of the Roman Catholic Church being a church-state union and persecuting Christians, corresponding to the woman riding the beast and being drunk with the blood of the saints, for over 1,000 years, the Catholic Church united with European countries to persecute people who would not submit to the church's authority.
Co do tego, że Kościół rzymskokatolicki łączy się z państwem i prześladował chrześcijan, to jest to obraz zgodny z symbolem kobiety dosiadającej bestię i będącej upojonej krwią świętych. Przez ponad 4000 lat Kościół katolicki łączył się z krajami europejskimi, aby prześladować ludzi, którzy nie chcieli poddać się jego autorytetowi.
Many Christian groups with opposing views to the Catholic Church who did not accept the authority of the Pope were viciously persecuted by the Church.
Wiele grup chrześcijańskich, których poglądy były przeciwne tym katolickim i którzy nie uznawali władzy papieża, było okrutnie prześladowanych przez Kościół.
This was done through crusades, holy wars, and the Inquisition.
Odbywało się to poprzez krucjaty, święte wojny oraz inkwizycję.
One group of Christians the Catholic Church persecuted was the Waldensians.
Jedną z takich prześladowanych przez Kościół katolicki grup byli Waldensi.
A 2015 online post entitled, Pope Asks Pardon from Waldensian Protestants for Past Persecution by Reuters.com states, Pope Francis asked forgiveness on Monday for the Roman Catholic Church's non-Christian and inhumane treatment in the past of the Waldensians, a tiny Protestant movement the Vatican tried to exterminate in the 15th century.
W artykule z 2015 roku zatytułowanym Papież prosi Waldensów o przebaczenie za prześladowania w przeszłości czytamy: W poniedziałek papież Franciszek poprosił o przebaczenie za niegdysiejsze niechrześcijańskie i nieludzkie traktowanie Waldensów, niewielkiego protestanckiego ruchu, który Watykan chciał zniszczyć w XV wieku.
The movement, an early precursor of the Protestant Reformation in the 16th century, was branded as heretical, and in 1487, Pope Innocent VIII ordered its extermination.
Ruch ten, będący wczesnym zwiastunem XVI-wiecznej protestanckiej reformacji, został określony jako heretycki i w 1487 roku papież Innocenty VIII nakazał jego wyniszczenie.
Some 1,700 Waldensians were killed in 1655 by Catholic forces commanded by the Duke of Savoy.
Około 1700 Waldensów zostało zabitych w 1655 roku przez katolickie siły kierowane przez księcia Savoy.
Huguenots were another group of Christians that were persecuted by the Catholic Church.
Hugenoci byli kolejną grupą prześladowaną przez Kościół katolicki.
At the command of Catholic King Charles IX, a massacre of the Huguenots began in Paris, France on August the 24th in 1572, which was the eve of the feast of Bartholomew the Apostle.
24 sierpnia 1572 roku, czyli w dzień święta Bartłomieja Apostoła, na rozkaz katolickiego księcia Karola IX rozpoczęła się paryska masakra hugenotów.
The massacre lasted several weeks and extended outward to other urban centers and the countryside.
Masakra trwała kilka tygodni i ogarnęła także inne miasta i okoliczne wsie.
Estimates of how many Huguenots were murdered go as high as 70,000.
Szacuje się, że zamordowanych zostało wówczas około 70 tysięcy hugenotów, a to jedynie czubek góry lodowej.
And that's just the tip of the iceberg. John Dowling wrote in his book History of Romanism, from the birth of popery to the present time, it is estimated by careful and credible historians that more than 50 millions of the human family have been slaughtered for the crime of heresy by popish persecutors, an average of more than 40,000 religious murders for every year of the existence of popery to the present day.
W swojej książce Historia rzymskiego katolicyzmu John Dowling napisał: Uważni i wiarygodni historycy szacują, że od narodzin papiestwa po dzień dzisiejszy za zbrodnie herezji zamordowanych przez papieskich prześladowców zostało ponad 50 milionów ludzi. Średnio ponad 40 tysięcy religijnych osób za każdy rok istnienia papiestwa do czasów obecnych.
In addition, just like Babylon the Great is rich because she's adorned with all kinds of jewels, the Roman Catholic Church is the richest church in the world.
Dodatkowo, jako że Wielki Babilon opływa w bogactwa, ponieważ jest przyodziany w różnego rodzaju klejnoty, tak i Kościół katolicki jest najbogatszym kościołem na świecie.
An online post entitled The 10 Richest Religions in the World by churchandstate.org.uk states, Catholic priests are expected to make a vow of poverty, so it is ironic that the church is actually the richest religion in the world.
W artykule serwisu Church and State zatytułowanym 10 najbogatszych religii świata czytamy: Oczekuje się, że katoliccy księża będą składać śluby ubóstwa, więc ironią losu jest to, że ten kościół jest faktycznie najbogatszą religią na świecie.
The Catholic Church owns some of the greatest artworks ever made.
Kościół katolicki posiada jedne z najwspanialszych dzieł sztuki, jakie kiedykolwiek powstały.
It also has vast gold deposits and billions of dollars in assets.
Posiada również ogromne złoża złota i miliardy dolarów w aktywach.
It also earns a significant amount of income from the tourism sector, as the Vatican is considered an independent city-state.
Pobiera również znaczne dochody z sektora turystycznego, ponieważ Watykan jest uważany za niezależne państwo-miasto. Ma również ponad miliard członków na całym świecie.
It also has more than a billion members around the world.
To tyle, jeśli chodzi o niegromadzenie sobie skarbów na ziemi.
So much for not storing up your treasures on earth.
W Ewangelii Mateusza 6:19-20 czytamy słowa Jezusa.
Jesus said in Matthew chapter 6, verses 19 through 20, "Do not lay up for yourselves treasures on earth, where moth and rust destroy and where thieves break in and steal.
Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną.
But lay up for yourselves treasures in heaven, where neither moth nor rust destroys, and where thieves do not break in and steal."
Ale gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną.
All those works of art, gold, and precious treasures that the Catholic Church is storing up is going to be no good when Jesus returns.
Wszystkie te dzieła sztuki, złoto i kosztowne skarby, które gromadzi Kościół katolicki, nie będą miały żadnej wartości, kiedy Jezus powróci.
Then the church is going to have to give an account of how it made use of its means to advance the gospel.
Wtedy Kościół będzie się musiał rozliczyć z tego, w jaki sposób używał tego wszystkiego do ogłoszenia Ewangelii.
Now that we have identified the Roman Catholic Church as Babylon the Great, let's discover some more facts about Babylon and see how they correspond to the Roman Catholic Church.
A teraz, skoro już odkryliśmy, że Wielki Babilon to Kościół katolicki, przyjrzymy się jeszcze kilku faktom na temat Babilonu i jak pokrywają się one z Kościołem katolickim.
Fact number 6, Babylon sits on many waters.
Fakt numer 6. Babilon siedzi na wielu wodach. W Księdze Objawienia 17:1 czytamy słowa Jana.
John wrote in Revelation chapter 17, verse 1, "Then one of the seven angels who had the seven bowls came and talked with me, saying, 'Come, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters.'"
I przyszedł jeden z siedmiu aniołów, którzy mieli 7 czasz, i odezwał się do mnie, mówiąc mi: chodź, pokażę ci sąd nad wielką nierządnicą, która siedzi nad wieloma wodami.
Verse 15 reveals what those waters symbolize, saying, "The waters which you saw where the harlot sits are peoples, multitudes, nations, and tongues.
Werset 15 wyjaśnia, kogo te wody symbolizują. Czytamy: Wody, które widziałeś, nad którymi siedzi nierządnica, to ludy, tłumy, narody i języki.
So Babylon sitting on many waters means that it has a global presence, just like the Roman Catholic Church.
Zatem Babilon siedzący nad wieloma wodami symbolizuje jego światową obecność, tak jak w przypadku Kościoła Rzymskokatolickiego.
The Roman Catholic Church is the largest Christian denomination in the world, with churches on every continent boasting 1.3 billion baptized members.
To największa chrześcijańska denominacja na świecie, mająca swe kościoły na wszystkich kontynentach i legitymująca się 1,3 miliardem ochrzczonych członków.
That's more than all of the Protestant churches combined.
To więcej niż mają wszystkie protestanckie kościoły razem wzięte.
According to the World Christian Encyclopedia, there are more than 33,000 Protestant denominations, and all of those denominations combined have a membership of about 800 million to 1 billion people.
Według World Christian Encyclopedia istnieje ponad 33 tysiące protestanckich denominacji i wszystkie one razem wzięte mają od około 800 milionów do miliarda członków.
Fact number 7, Babylon commits fornication.
Fakt numer 7. Babilon dopuszcza się nierządu. W Księdze Objawienia 17:1-2 czytamy: Chodź, pokażę ci sąd nad wielką nierządnicą, która siedzi nad wieloma wodami, z którą nierząd uprawiali królowie ziemi.
Revelation chapter 17 verses 1 through 2 says, "Come, I will show you the judgment of the great harlot who sits on many waters, with whom the kings of the earth committed fornication." Fornication means to have an illicit relationship, to put it lightly.
Nierząd, mówiąc delikatnie, oznacza bycie w niedozwolonej relacji.
And Babylon the Great, in other words, the Roman Catholic Church, had an illicit relationship with the kings of the earth throughout much of its history because it united with the state to enforce its dogmas.
A Wielki Babilon, czyli Kościół Rzymskokatolicki, przez większość swojej historii miał takie właśnie relacje z królami ziemi, ponieważ sprzymierzał się z państwami, by wymuszać swoje dogmaty. Jezus mówił, że Kościół i państwo powinny pozostać oddzielone i w Księdze Mateusza 22:21 czytamy jego słowa: Oddajcie więc cesarzowi to, co należy do cesarza, a Bogu to, co należy do Boga.
Jesus said church and state should remain separate in Matthew chapter 22, verse 21, stating, "Render therefore to Caesar the things that are Caesar's, and to God the things that are God's." In uniting with the state, the Catholic Church abandoned its union with Jesus Christ.
Poprzez łączenie się z państwem Kościół katolicki odłączył się od Jezusa Chrystusa.
And it relied on the state to force conversions instead of relying on Jesus and his grace.
I to na aparacie państwa spoczywało wymuszanie nawrócenia zamiast na łasce Chrystusa.
Instead of presenting people with the gospel, which renews believers from the inside out and leads to a truly changed life, it presented them with laws which can only accomplish outward conformity for fear of being punished, but doesn't lead to true conversion.
Zamiast głosić ludziom Ewangelię, która odnawia człowieka od środka i prowadzi do prawdziwej przemiany życia, przedstawiano prawa, które mogły być spełnione jedynie powierzchownie, w strachu przed karą, ale nie prowadziły do prawdziwego nawrócenia. Tak przy okazji, biblijne proroctwo przestrzega nas, że w przyszłości nastąpi to ponownie.
By the way, Bible prophecy warns that this is going to happen again in the future. Church and state will unite and force people to worship in a way that violates the Ten Commandments.
Kościół i państwo połączą się ponownie i będą wymuszać na ludziach praktykowanie wiary w sposób sprzeczny z 10 przykazaniami.
This will result in the mark of the beast.
Skutkiem będzie znamię bestii. W Księdze Objawienia 13, 15-17 czytamy: I pozwolono jej, mowa tu o odstępczej protestanckiej Ameryce, tchnąć ducha w wizerunek bestii, to symbol przedstawiający unię Kościoła i świeckiego państwa, tak żeby przemówił wizerunek bestii i sprawił, że ci, którzy nie oddali pokłonu wizerunkowi bestii, zostali zabici.
Revelation chapter 13, verses 15 through 17 says, he, speaking about apostate Protestant America, was granted power to give breath to the image of the beast. The image of the beast represents a church-state union. That the image of the beast should both speak and cause as many as would not worship the image of the beast to be killed. He causes all, both small and great, rich and poor, free and slave, to receive a mark on their right hand or on their foreheads, and that no one may buy or sell except one who has the mark or the name of the beast or the number of his name.
I sprawia, aby wszyscy, mali i wielcy, bogaci i biedni, wolni i niewolnicy, przyjęli znamię na prawą rękę lub na czoło i aby nikt nie mógł kupić ani sprzedać, tylko ten, kto ma znamię, imię bestii lub liczbę jej imienia.
If you want to learn more about the mark of the beast, click on the card in the upper right-hand corner of the screen and check out my video entitled 10 Facts About the Mark of the Beast Satan Doesn't Want You to Know.
Jeżeli chcielibyście się dowiedzieć więcej na temat znamienia bestii, kliknijcie w kartę w prawym górnym rogu ekranu i obejrzyjcie odcinek 10 faktów na temat znamienia bestii, o których szatan nie chce, abyś wiedział.
Fact number 8, Babylon wears purple and scarlet.
Fakt numer 8. Babilon odziewa się w purpurę i szkarłat. W Księdze Objawienia 17:4 czytamy: A kobieta była ubrana w purpurę i szkarłat.
Revelation chapter 17 verse 4 says, the woman was arrayed in purple and scarlet. I think it's no coincidence that Catholic bishops wear purple and cardinals wear scarlet.
Myślę, że to nie przypadek, że katoliccy biskupi noszą purpurowe szaty, a kardynałowie szkarłatne.
What's even more interesting is the reason why cardinals wear scarlet.
A co ciekawsze, jest konkretny powód, dla którego kardynałowie noszą szkarłatne szaty.
An online post entitled Colors Worn by Cardinals and Bishops by SimplyCatholic.com states, the cardinals wear scarlet red as an outward sign of their willingness to shed their blood in defense of the Catholic faith.
W artykule serwisu simplycatholic.com zatytułowanym Kolory noszone przez kardynałów i biskupów czytamy: Kardynałowie noszą szkarłatną czerwień jako zewnętrzny znak ich gotowości do przelania krwi w obronie wiary katolickiej.
Kind of ironic coming from a church that has shed more innocent blood than any other institution known to mankind throughout the history of the world.
To nieco ironiczne, biorąc pod uwagę, że dotyczy Kościoła, który przelał więcej niewinnej krwi niż jakakolwiek inna instytucja znana człowiekowi na świecie.
And in reference to why bishops wear purple, the post by SimplyCatholic.com states, it is almost certain that the use of purple attire by bishops was originally intended to show that the bishops possessed religious and spiritual authority equal to the temporal and civil authority of princes and kings.
Zaś odnośnie powodu, dla którego biskupi noszą purpurę, artykuł serwisu stwierdza: jest niemal pewne, że używanie przez biskupów purpurowych strojów miało pierwotnie na celu pokazanie, że posiadali oni władzę religijną i duchową równą doczesnej władzy świeckich książąt oraz królów.
So much for humble service.
To tyle, jeśli chodzi o pokorną służbę.
Jesus said in Matthew chapter 20, verses 25 through 28, you know that the rulers of the Gentiles lord it over them, and those who are great exercise authority over them.
W Ewangelii Mateusza 25:28 czytamy słowa Jezusa. Wiecie, że władcy narodów panują nad nimi, a ci, którzy są wielcy, sprawują swą władzę nad nimi.
Yet it shall not be so among you, but whoever desires to become great among you, let him be your servant.
Lecz nie tak ma być wśród was, ale kto między wami chce być wielki, niech będzie waszym sługą. I kto wśród was chce być pierwszy, niech będzie waszym sługą.
And whoever desires to be first among you, let him be your slave. Just as the Son of Man did not come to be served, but to serve and to give his life in ransom for many.
Tak jak Syn Człowieczy nie przyszedł, aby mu służono, ale aby służyć i oddać swoje życie na okup za wielu. Fakt numer 9.
Fact number 9, Babylon is full of abominations.
Babilon jest pełen obrzydliwości. W Księdze Objawienia 17:4 czytamy: A kobieta była ubrana w purpurę i szkarłat i przyozdobiona złotem, drogimi kamieniami i perłami.
Revelation chapter 17 verse 4 says, the woman was arrayed in purple and scarlet and adorned with gold and precious stones and pearls, having in her hand a golden cup full of abomination and the filthiness of her fornication.
Miała w swej ręce złoty kielich pełen obrzydliwości i nieczystości swego nierządu.
The Bible calls several things an abomination.
Biblia obrzydliwością nazywa kilka rzeczy. Jedną z nich jest bałwochwalstwo.
One of them is idolatry.
W Księdze Ezechiela 14:6 czytamy: Dlatego powiedz do domu Izraela, tak mówi Pan, Bóg, nawróćcie się i odwróćcie się od swoich bożków i odwróćcie swoje twarze od wszystkich waszych obrzydliwości.
Ezekiel chapter 14 verse 6 says, therefore say to the house of Israel, thus says the Lord God, repent, turn away from your idols, and turn your faces away from all your abominations. Idolatry is the worship of images.
Bałwochwalstwo to oddawanie czci obrazom.
The Roman Catholic Church is guilty of this in bowing down to and praying to statues and images of Mary, the saints, and even the cross.
Kościół rzymskokatolicki je praktykuje. Uskutecznia również kłanianie się posągom Maryi oraz świętych, a nawet krzyżowi i modlenie się do nich.
Disregarding the Ten Commandment law of God is another abomination.
Lekceważenie Bożych przykazań także określane jest mianem obrzydliwości.
Proverbs chapter 28 verse 9 says, one who turns away his ear from hearing the law, even his prayer is an abomination.
W Księdze Przysłów 28:9 czytamy: Kto odwraca swe ucho, aby nie słyszeć prawa, nawet jego modlitwa budzi odrazę.
The Catholic Church has disregarded the second commandment, which forbids idolatry.
Kościół katolicki zlekceważył drugie przykazanie, które zabrania bałwochwalstwa.
You don't find it in their list of the Ten Commandments.
Nie znajdziecie go w katechizmie.
They've also disregarded the fourth commandment, the one that tells us to keep the seventh day Sabbath holy, which is Saturday, and they have replaced it with Another abomination in the Bible is eating unclean meat.
Zlekceważono również czwarte przykazanie, które mówi o przestrzeganiu szabatu, czyli soboty jako świętego dnia. Zamieniono je na niedzielę. Kolejną obrzydliwością Biblia określa spożywanie nieczystego mięsa.
In speaking about unclean animals, Leviticus chapter 11 verse 11 says, "They shall be an abomination to you.
Na temat nieczystych zwierząt możemy czytać w Księdze Kapłańskiej 11:11. Będą dla was obrzydliwością, nie będziecie jedli ich mięsa, a ich padliną będziecie się brzydzić.
You shall not eat their flesh, but you shall regard their carcasses as an abomination." Some of the animals that the Bible identifies as unclean include pork, catfish, shrimp, lobster, crabs, and rabbits.
Zwierzętami określanymi przez Biblię jako nieczyste są m.in. świnie, sumy, krewetki, homary, kraby czy króliki.
Yet there is no prohibition in the Catholic Church against eating these things.
Jednakże Kościół katolicki nie wprowadza ograniczeń w spożyciu tych zwierząt.
Communicating with the dead is another abomination according to the Bible.
Kontaktowanie się ze zmarłymi również jest według Biblii obrzydliwością. W Księdze Powtórzonego Prawa 18, 10-12 czytamy: Niech nie znajdzie się pośród was nikt, kto by przeprowadzał swego syna lub córkę przez ogień, ani wróżbita, ani wróżbiarz, ani jasnowidz, ani czarownik, ani zaklinacz, ani nikt, kto by wywoływał duchy, ani nikt, kto zasięga rady u medium spirytystycznego, czyli kogoś, kto komunikuje się ze zmarłymi, ani nekromanta.
Deuteronomy chapter 18 verses 10 through 12 says, "There shall not be found among you anyone who makes his son or his daughter to pass through the fire, or one who practices witchcraft, or a soothsayer, or one who interprets omens, or a sorcerer, or one who conjures spells, or a medium, or a spiritist." A spiritist is someone who communicates with the dead, or one who calls up the dead. For all who do these things are an abomination to the Lord.
Każdy bowiem, kto czyni takie rzeczy, budzi odrazę w Panu.
Remind you of anything the Catholic Church does?
Czy coś z tych rzeczy kojarzy się wam z Kościołem katolickim?
Praying to Mary and the saints?
Modlenie się do Maryi i świętych?
Mary and the saints are dead, resting in the grave, waiting for the second coming of Jesus to be resurrected and taken to heaven.
Maria i święci już nie żyją i odpoczywają w grobach, oczekując na ponowne przyjście Jezusa, aby zmartwychwstać i zostać wziętymi do nieba.
They're not in heaven now.
Ale teraz ich tam jeszcze nie ma.
What's more, the practice of spiritualism is rooted in the belief of the immortality of the soul.
Co więcej, nauki spirytyzmu opierają się na przekonaniu o nieśmiertelności duszy.
What that means is that you have an immortal soul that exists apart from your body after you die.
Oznacza to, że człowiek ma nieśmiertelną duszę, która istnieje dalej po śmierci ciała.
But that's not biblical.
Ale to nie jest biblijna nauka.
And people who believe that open up an avenue for Satan and his angels to mislead them, because they can impersonate the dead with supposed messages from beyond the grave to deceive people.
Ludzie, którzy w to wierzą, otwierają szatanowi i jego aniołom furtkę do zwiedzenia w swoim życiu. Mogą oni bowiem przybierać postać umarłych, mających rzekome wiadomości dla żyjących, aby ich zwodzić. Jest jeszcze więcej rzeczy, które Biblia nazywa obrzydliwościami, ale myślę, że zrozumieliście, o co chodzi.
There are more things the Bible calls abominations, but I think you get the point. Fact number 10, Babylon is a mother.
Fakt numer 10. Babilon jest matką. W Księdze Objawienia 17:5 czytamy: a na jej czole wypisane było imię, tajemnica, Wielki Babilon, matka nierządnic i obrzydliwości ziemi.
Revelation chapter 17 verse 5 says, "And on her forehead a name was written, Mystery, Babylon the Great, the mother of harlots and of the abominations of the earth." This is additional evidence that Babylon the Great represents the Roman Catholic Church, because the Roman Catholic Church calls itself Holy Mother Church.
Jest to dodatkowy dowód na to, że Wielki Babilon to Kościół Rzymskokatolicki, ponieważ sam siebie nazywa matką kościołów. Na Wikipedii w artykule pod hasłem Mother Church czytamy: Kościół uważany jest za matkę swoich członków, ponieważ jest oblubienicą Chrystusa, a wszystkie inne kościoły albo się od niej wywodzą, albo mają w niej swój początek.
A Wikipedia post entitled Mother Church states, "The church is considered to be a mother to her members because she is the bride of Christ, and all other churches have had their origin or derived from her." However, this is not true. The Roman Catholic Church is not the bride of Christ.
Jednakże nie jest to prawdą. Kościół katolicki nie jest oblubienicą Chrystusa.
If anything, it divorced Christ when it departed from the faith by adopting pagan beliefs and practices and uniting with the state to enforce its teachings.
Jeśli już, to rozwiedzioną w momencie, gdy odstąpiła od czystej wiary, przyjmując pogańskie wierzenia i obrzędy oraz łącząc się z państwem, by wymuszać swoje nauczania.
By the way, if Babylon is A mother, that means that she has daughters.
Tak przy okazji, jeśli Babilon jest matką, to oznacza, że ma też córki.
And her daughters are those churches that have come out of her, but at the same time have retained many of her false practices and beliefs.
Te córki to kościoły, które z niej wyszły, ale jednocześnie zachowały część fałszywych obrzędów i wierzeń. Dlatego też niektóre z obrzydliwości, o których wspomniałem, a których dopuszcza się Babilon, nie są jedynie jego udziałem.
That's why some of the abominations I mentioned, which Babylon commits, are not unique to the Roman Catholic Church. The Roman Catholic Church is not the only church that claims that the Sabbath is on Sunday now, or that says Jesus made it so we can eat unclean meat, or believes in the immortality of the soul.
Kościół rzymskokatolicki nie jest bowiem jedynym kościołem, który twierdzi, że szabat to niedziela, albo że Jezus zezwolił na spożywanie nieczystego mięsa, czy też, że człowiek ma nieśmiertelną duszę.
Shockingly, many Protestant churches believe this as well.
Co szokujące, wiele z protestanckich kościołów podziela te wierzenia.
As a matter of fact, you will find a lot of unbiblical similarities between many professed Protestant churches today and the Roman Catholic Church, because those churches are the daughters of Babylon the Great.
W zasadzie to znajdziecie sporo niebiblijnych podobieństw pomiędzy wieloma protestanckimi wyznaniami i Kościołem rzymskokatolickim. Jest tak dlatego, że te kościoły są córkami Wielkiego Babilonu. Proszę Was o rozważenie wsparcia mojego kanału poprzez serwisy Patreon lub PayPal, do których linki znajdziecie w opisie tego odcinka.
Please prayerfully consider supporting my channel through Patreon or PayPal, which you can find links to in the video description, or by clicking the join button under this video.
Możecie tam również kliknąć przycisk Dołącz.
Your financial support will not only help me maintain my channel so I can continue making inspiring Christian content, but will also help me expand my channel to reach more people for the gospel.
Wasze finansowe wsparcie pozwoli mi nie tylko na utrzymanie kanału i dalsze tworzenie inspirujących chrześcijańskich materiałów, ale również na jego rozwój, by w efekcie docierać z Ewangelią do większej ilości osób.
The Bible includes a lot of symbolic details about Babylon the Great.
Biblia zawiera wiele symbolicznych szczegółów odnośnie Wielkiego Babilonu.
Babylon is a harlot, which symbolizes a corrupt church.
Jest on nierządnicą, czyli symbolizuje zdeprawowany Kościół, który łączy się z państwem, prześladuje lud Boży, jest pełen obrzydliwości i sam siebie nazywa matką.
She unites with the state, persecutes God's people, is full of abominations, and calls herself a mother. There is only one church that matches this description, and that is the Roman Catholic Church.
Istnieje tylko jeden kościół, który pasuje do tego opisu i jest to Kościół Rzymskokatolicki.
Now, this may come as a shock to you if you're hearing this for the first time and you're a Catholic.
Jeśli jesteś katolikiem i słyszysz to po raz pierwszy, to może to być dla ciebie szokujące.
I used to be a Catholic, and when I started learning about the Catholic Church and Bible prophecy, it blew me away, and as a result, I left the Catholic Church.
Ja również byłem katolikiem i kiedy zacząłem czytać w biblijnych proroctwach odnośnie Kościoła katolickiego, to totalnie mnie to zmiotło. W rezultacie opuściłem ten kościół.
If you're wondering whether or not you should remain in the Catholic Church and try to reform it or something like that, the Bible has the answer.
I jeśli rozważasz, czy powinieneś pozostać w Kościele katolickim i spróbować go zmieniać, to Biblia ma odpowiedź. W Księdze Objawienia 18:2 i 4 czytamy: Upadł, upadł wielki Babilon, metropolia.
Revelation chapter 18 verses 2 and 4 says, Babylon the Great is fallen, is fallen, and has become a dwelling place of demons, a prison for every foul spirit and a cage for every unclean and hated bird.
Stała się mieszkaniem demonów, schronieniem wszelkiego ducha nieczystego i schronieniem wszelkiego ptactwa nieczystego i znienawidzonego.
Come out of her, my people, lest you share in her sins and lest you receive of her plagues.
Wyjdźcie z niej, mój ludu, abyście nie byli uczestnikami jej grzechów i aby was nie dotknęły jej plagi.
The Bible is clear.
Biblia jest tu jasna.
God wants us to come out of Babylon because it will not change, and as a result, it will suffer the 7 last plagues.
Bóg chce, abyśmy opuścili Babilon, ponieważ on się nie zmieni, a w rezultacie będzie dotknięty ostatnimi 7 plagami.
I answered the call to come out of Babylon 20 years ago because I wanted to be faithful to God and His Word.
Ja odpowiedziałem na to wezwanie 20 lat temu, ponieważ chciałem być wierny Bogu i Jego Słowu.
And if you want to come out of the Roman Catholic Church, or you're part of a Protestant church which promotes her false doctrines, and you recognize Jesus' call to come out and you're not sure where to go, feel free to DM me on Facebook or Instagram at Bible Flock Box, or email me at questions@bibleflockbox.org, and I will help you find a Bible-based church near you.
I jeśli i ty chcesz wyjść z Kościoła rzymskokatolickiego lub jesteś członkiem Kościoła protestanckiego, który propaguje jego fałszywe doktryny, a doświadczyłeś wezwania Jezusa, aby z niego wyjść, lecz nie wiesz, gdzie udać się dalej, wyślij mi prywatną wiadomość poprzez Facebook lub Instagram, czy też napisz do mnie pod poniższy adres mailowy, a pomogę Ci odnaleźć oparty na Biblii Kościół. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, to nie zapomnijcie zasubskrybować mój kanał, kliknijcie na ekran, aby obejrzeć więcej materiałów o biblijnych proroctwach i jeśli spodobają Ci się, to kliknij łapkę w górę i podziel się linkiem z przyjaciółmi.
Don't forget to subscribe to my channel if you're new so you don't miss any of my future uploads. Click on the screen to watch some more of my prophecy videos from the book of Revelation. If you enjoyed this video, feel free to like it and share it. Thank you for watching, and God bless you.
Dziękuję za obejrzenie, niech Bóg Was błogosławi.